Właśnie zakończyła się tegoroczna szósta odsłona bardzo innowacyjnego konkursu o Nagrodę Prezydenta Dąbrowy Górniczej. To konkurs, w którym swoje projekty i wizje architektoniczne związane z rozwojem Dąbrowy Górniczej prezentują studenci z całego kraju. Pracę zgłosiło 13 absolwentów uczelni wyższych z województwa śląskiego i małopolskiego. Mogli proponować to, co chcieliby widzieć lub zmienić w mieście. Po raz kolejny spotykamy się przy okazji konkursu o Nagrodę Prezydenta Dąbrowy Górniczej za wyróżniającą się pracę dyplomową o tematyce rewitalizacji lub rozwoju miasta. Jak wyglądała edycja w roku 2014?
Była to już szósta edycja. W roku 2014 wpłynęło 13 prac do konkursu. Zwykle oceniamy prace w dwóch kategoriach, w kategorii prac magisterskich i w kategorii prac licencjackich bądź inżynierskich. Ze względów proceduralnych w tym roku ocenialiśmy tylko prace magisterskie. Jak co roku tematyka oscyluje wokół zbiorników Pogoria. Mieliśmy też prace z zakresu rewitalizacji, w tym rewitalizacji kopalni Paryż. Były też prace poświęcone oceny wartości nieruchomości, prace poświęcone geofizyce terenów inwestycyjnych, także tematyka rozległa i bardzo ciekawa.
Udział w tym konkursie niejako otwiera drogę przed absolwentami bądź studentami architektury, bądź też innych kierunków, no drogę do pracy.
Generalnie taką przyjęliśmy zasadę, że staramy się współpracować z autorami najlepszych prac. Ze względu na to, że są to prace, które są poświęcone rozwojowi miasta lub rewitalizacji, to są też problemy, które podejmujemy w bieżącej pracy Urzędu Miejskiego, dlatego też przy realizacji konkretnych projektów zapraszamy później autorów najlepszych prac do współpracy, do tego, aby podzielili się z nami swoimi wizjami, też swoim doświadczeniem, bo bardzo często są to już osoby, które pracują, które realizują się w firmach architektonicznych, dlatego też ich spojrzenie dla nas jest bardzo ważne.
Wyróżniona praca Katarzyny Kozieł z Wyższej Szkoły Technicznej w Katowicach skupia się z kolei na praktycznym zagospodarowaniu terenów rekreacyjnych nad jeziorem Pogoria 1. Proponuje budowę wioski aktywności rekreacyjnej i sportowej z hotelem. Skąd pomysł na projekt wioski aktywności sportowej i rekreacyjnej nad zbiornikiem Pogoria 1?
Pomysł narodził się, że tak powiem, bardziej spontanicznie, natomiast generalnie chodziło o stworzenie miejsca, które będzie dla mieszkańców, które uatrakcyjni ofertę rekreacyjną zaplecza rekreacyjnego w mieście Dąbrowa Górnicza.
Kiedy zobaczyła Pani ten teren, no to co rzuciło się w oczy, czego najbardziej brakowało?
Przede wszystkim stan techniczny budynków był w opłakanym stanie.
Całe zadrzewienie, no generalnie nie było tam nic ciekawego, dlatego no, jest oczywiście tam, są istniejące budynki, jest to kompleks sportowy, sportów wodnych, natomiast no, jest on słabo uczęszczany i mało atrakcyjny.
To jest dosyć wymagająca działka. 3 hektary, ale teren dosyć wąski i długi.
Dokładnie. Dzięki mapom z Wydziału Geodezji i Kartografii można było ocenić linię brzegową dokładną tego terenu. Z uwagi na jego położenie oraz, no właśnie tak jak Pan powiedział, wąski w pewnych miejscach teren, jedynym rozwiązaniem dla tego terenu było tak jakby zainspirowanie się może bardziej tematyką wioski, czyli pojedynczych budynków, które mogą pełnić odrębne funkcje, ale dzięki temu ta przestrzeń, która między nimi się tworzy, jest otwarta i może współgrać z naturą.
Powierzchnia tej wioski będzie podzielona na poszczególne przestrzenie. Jaka będzie funkcja każdej z nich?
Działka będzie podzielona na strefy, między innymi strefę sportową, gdzie będzie się znajdował kort tenisowy, dwa boiska do siatkówki, budynek magazynowy ze sprzętem wodnym. W dalszej części centralnej będzie pole namiotowe wraz z zespołem domków letniskowych, część usytuowanych nad wodą, a część na terenie. W północnej części będzie zespół pawilonów, które według nazw mogą kojarzyć się z pawilonami aktywności, pawilonami formy, pawilonem dziecięcym. Są to tematyczne pawilony, które mają pełnić konkretne funkcje.
Czy możemy powiedzieć, że będzie to teren na wskroś ekologiczny?
Jak najbardziej będzie to teren ekologiczny, takie jest jego zadanie, aby jak najmniej ingerował w teren naturalny, między innymi zastosowanie odnawialnych źródeł energii, jak kolektory słoneczne, pompa ciepła.
Do kogo będzie skierowana oferta wioski?
Wioska będzie generalnie dla każdej grupy wiekowej, dla najmłodszych i dla najstarszych. Teren przystosowany jest dla ludzi w każdym wieku i także dla ludzi niepełnosprawnych. Ze względu na likwidację wszelkiego rodzaju progów, a zastosowanie pochylni, no będą mogły z tego korzystać zarówno dzieci, jak i starsi.
W poprzednich latach studenci przygotowali też m.in. projekt nowego dworca PKP w Dąbrowie Górniczej, a także laboratorium Paryż oraz projekt koncepcyjny zagospodarowania terenu po byłej KWK Paryż. W tej ostatniej sprawie trwają już spotkania konsultacyjne.